Cześć, ja jestem Paulina, bardzo się cieszę, że tutaj jesteś, a drzwi są otwarte, dlatego że za nimi stoją kartony. Dzisiaj znowu będziemy rozmawiać o tym, czego kasjerzy nienawidzą, gdy robią klienci. I zaczynamy po prostu z grubej rury. To to, że wy ludzie, mówię do was, klienci, wszyscy, jesteście obrzydliwi w opór. Po prostu granice, jakie przechodzą ludzie. Już nie mówiąc o tym, że jest pandemia, ale po prostu to, co oni uważają za normalne, to mnie aż po prostu przeraża. Każdy z nas kojarzy taką sytuację, że wiecie, ktoś ma jakieś drobniaki w kieszeni, wyciąga i tak, wiecie, pani se wybierze, nie? Bo może akurat się uzbierze i tak dalej. No i ja miałam taką sytuację dość często, miewam takie sytuacje w sumie. I pan, wiadomo, przyszedł sobie i otwiera mi rękę i mówi, pani sobie wybierze. I na środku dłoni, centralnie tak, no tu, albo tak bardziej tu. No całą dłoń miał po prostu przeciętą, jakby nożem. Leciała z tego krew, ropa i w ogóle miał dookoła czarne i widać było, że to mu się babrze, że to jest nieodkażone, że to po prostu się sączy i że to jest mokre wszystko. I on mi na tym podaje pieniądze i mówi, pani se wybierze. Co się robi w takiej sytuacji? Ze względu na to, że teraz mamy pandemię, to jest przynajmniej fajnie, bo każdy kasjer ma dezynfekant, który może sobie ręce umyć. Tylko że dla mnie to było za mało, więc ja się odwróciłam, zabrałam rękawiczki, które są takie jednorazowe na przykład do pieczywa albo do owoców. Wróciłam i w tej rękawiczce wzięłam te pieniądze, odkaziłam, a pan miał w ogóle problem, czemu ja tak robię. Kolejnym obrzydlistwem, jakie robią klienci, to jest lizanie. Wy to wszystko liżecie. Nie czaję. Starzy ludzie, którzy po prostu stwierdzają, że lepiej trzymać pieniądze w skarpecie niż w banku, bo wiadomo, że w skarpecie pieniądze są bardziej bezpieczne niż w miejscu, które jest stworzone do tego, żeby trzymać te pieniądze, które można mieć na karcie i jeśli zgubimy portfel, to zgubimy całe nasze pieniądze, a jak zgubimy kartę, to kartę możemy zablokować, ale nie, bo starzy ludzie muszą nosić 50 tysięcy przy sobie w portfelu. Tak, oni noszą takie sumy. Znaczy, to takie sumy pewnie niedługo będą, inflacja pójdzie w górę, będą nosić takie sumy, po prostu noszą duże sumy pieniędzy. To widać, jak się otwiera portfel i oni otwierają ten portfel, liżą łapy i przeliczają te pieniądze. Już nie mówiąc o tym, że byli w sklepie, przypominam, trwa pandemia, dotykali wszystkiego, czego dotykali inni ludzie. Nie wiedzieć, co oni wcześniej robili jeszcze tymi rękami, ze względu na to, że są starymi ludźmi, którzy liżą palce, to już w ogóle muszą mieć dziwne nawyki. Liżą pieniądze. A na pieniądzach, ja teraz zrobię dygresję. Na studiach mieliśmy taki przedmiot, że mogliśmy sobie zbadać ilość bakterii na danym przedmiocie, który sobie wybierzemy. I Na pieniądzach jest tego najwięcej. One przechodzą z rąk do rąk, one nie są myte. Po prostu cały syf, ktoś się podrapie po dupie za przeproszeniem, złapie za pieniądze, które da kasjerce, ta kasjerka, nie wiem, grzebała sobie gdzieś tam, znowu złapała za te pieniądze, dała komuś i po tym jak dotykamy pieniądze, to trzeba się umyć. Ręce trzeba umyć, bo nie wiadomo, co na nich jest. No i ten pan, trzymając te pieniądze, bo tego nie dodam, że on już trzymał, polizał palce i to tak na mokro, że aż takie, wiecie, ślady wgięcia zostawały na tych pieniądzach i on sobie te pieniądze wybierał, po czym mi je kurwa podał. Ugh. Ja złapałam te pieniądze w taki sposób, złapałam je z drugiej strony i włożyłam do kasetki. Po czym założyłam rękawiczki, bo wiedziałam, że będę te pieniądze jeszcze wydawać. I <laughs> ludzie, którzy byli w tej kolejce, najprawdopodobniej mieli bardzo duże szanse, żeby dostać pieniądze akurat ze śliną tego pana. Ju. Tak samo dzieje się w przypadku reklamówek. Ludzie liżą palce, żeby otworzyć reklamówki. Już by mnie to naprawdę jebało. Ale w momencie, kiedy oni liżą te palce, liżą te reklamówki i mówią, że no ja nie dam rady, niech mi pani otworzy. Ja mam to dotknąć? <laughs> Ja potrzebuję lekarza. Więc już nieważne, czy to jest pandemia, czy tej pandemii nie ma. Ludzie są obrzydliwi. To, co oni robią, to przechodzi po prostu ludzkie pojęcie. Uff. Tak samo ludzie, którzy się niebezpiecznie zbliżają. Nie wiem czemu, ale niektórzy ludzie zamiast patrzeć na swój komputerek, na którym mają cenę, to oni się lepiej czują, jak oni zajrzą na mój. Czyli wiecie, są centymetr ode mnie, kaszlą, kichają. Oczywiście maseczki nie założą, bo nie. Bo im będzie za gorąco, jak oni przez te 15 minut zakupów będą chodzić w maseczce. A to, że ja 10 godzin nakurwiam przy braku klimatyzacji w maseczce, już się tak bardzo denerwuję, że już nie potrafię mówić, to nic. To z tym nie ma problemu. On jest biedny, bo on 15 minut w sklepie musi założyć maseczkę i ograniczałem jego wolność. Jak bardzo to jest brak szacunku do kasjera czy do osób pracujących w tym sklepie, które po 10 godzin zajewaniają z tą maseczką na twarzy i mijają tysiące, setek, nie wiadomo ile ludzi, a ci ludzie mają to w piździe, za przeproszeniem. No świetnie, dziękuję wam bardzo. Ja się zdenerwowałam. Ja się zdenerwowałam, dlatego że ci ludzie mnie denerwują i bardzo się cieszę, że mogłam to teraz powiedzieć na głos, że to mnie wkurza, że oni chodzą bez maseczek. I mówię to jeszcze jako osoba, która korzysta z usług jako nie kasjer, czyli na przykład idę sobie gdzieś, gdzie maseczka jest wymagana, to ja ją zawsze zakładam, bo ja szanuję osoby, które tam pracują i osoby, które tam przebywają. I tego samego wymagam od innych osób. Dziękuję bardzo, koniec dygresji, obrzydzacie mnie, wszyscy dziękuję. Kolejny typ klientów to są ludzie, którzy po prostu, może nie ludzie, to są święte krowy, które przychodzą 10 minut przed zamknięciem sklepu i są wielce obrażeni, że nie ma nikogo przy kasie.
Dlaczego nie ma nikogo przy kasie przed zamknięciem sklepu? Dlatego, że my mamy taki zapierdziel, że to nie jest tak, że nam się nie chce siedzieć na tej kasie. My po prostu mamy jakieś rzeczy do wyrobienia w ciągu danego dnia. I może było tak, że w ciągu tego dnia było tyle osób, że z tej kasy nie dało się zejść, ale kasy wszystkie trzeba umyć, trzeba umyć kasy samoobsługowe, trzeba umyć wszystkie kasy, które działały i które nie działały, trzeba umyć podłogę, trzeba pozamiatać, to wszystko trzeba zrobić i my na to mamy zazwyczaj pół godziny, bo przeważnie wtedy ludzie przestaną mniej więcej przychodzić i przyjdzie taka pizda jedna z drugą, 10 minut przed zamknięciem sklepu i oni mają problem, że nikogo nie ma przy kasie i oni takie, wiecie, mają takie, czy w tym sklepie ktoś pracuje? Czy tu ktoś łaskawie podejdzie? Kurwa, nie. Masz kasę samoobsługową, masz problem, to idź do kasy samoobsługowej. A jak jesteś na tyle upośledzony, że nie umiesz z niej korzystać, no to już nie mój problem. Po to ta kasa jest, żeby z niej korzystać, a ja nie jestem niczyją niewolnicą, ja mogę po prostu zrobić komuś, w cudzysłowie, dobrze i na tej kasie usiąść i te zakupy przyjąć. O, ale jestem agresywna. No dobra, <laughs> wraca ton drugiego filmu. O, skoro już jesteśmy przy tym, że ktoś przychodzi się przed zamknięciem, no to dodam jeszcze, że ja pracuję akurat w miejscu, w mieście, gdzie po 22 alkoholu kupić nie można. I to nie jest tak, że to całe miasto jest tak wycyrklowane, że do 20, że 22 i nagle magicznie puf, nie da się kupić alkoholu. Nie, bo tego alkoholu nie da się kupić już wcześniej. Wcześniej było tak, że nie dało się kupić alkoholu za 15 22, dlatego że po prostu wszystkie systemy były tak zaprogramowane i one już tego alkoholu nie przepuszczały. Teraz u nas jest tak, że ten system, jeśli chodzi o sprzedaż alkoholu, zamyka się 7-5 minut przed 22. I przyjdzie znowu taka osoba <clears throat> przed 22, powiedzmy tam za 3. Ja się muszę nasłuchać, jaką to ja wielką kurwą i dziwką jestem, bo nie chcę sprzedać alkoholu. Bo to ode mnie zależy, że system mi pokazuje, że nie mam prawa tego alkoholu wydać. Bo jeśli ja skanuję produkt, to pojawia taki się wielki czerwony komunikat i mówi, że został skasowany produkt, który, co tam było napisane? Który jest zabroniony do sprzedaży. I tam jest słowo zabroniony, co jest ważne. Ja nie mogę w żaden sposób tego przepchnąć, bo nawet jeśli ta osoba chciałaby zapłacić za ten alkohol, bo ten alkohol czasem się na paragonie pojawia, to w momencie zapłaty dochodzi do tego, że ta zapłata nie może zostać zrealizowana, dopóki ten alkohol będzie na paragonie. Więc to nie jest tak, że to jest moje widzimisię, ale już się nasłuchałam nieraz, że po prostu jaka to ja jestem taka i owaka, że nie chcę im tego alkoholu sprzedać. Dobra, uspokajam się, łyk wody, idę robić swoje rzeczy. Też idź rób swoje rzeczy, mam nadzieję, że będziecie mieć super dzień, super tydzień, super coś tam, cokolwiek chcecie, że będziecie się bawić świetnie, korzystajcie z tej ładnej pogody. Ja też się żegnam, do zobaczenia, cześć.
Cześć Wam, tutaj Paulina z przyszłości i ja tutaj jestem po to, żeby się troszeczkę usprawiedliwić. Wiadomo, że ja mam wpływ na to, co dodaję, ja wiem, co dodaję i wiem, co chcę dodać i to, że ja się tak irytuję i ekscytuję, to po prostu chodzi o to, żeby to było takie, wiecie, bardziej, nie wiem, zabawne, bardziej takie emocjonalne, żeby po prostu, no, rozumiecie, o co mi chodzi. I teraz tak, to nie jest tak, że każda kasjerka Was nienawidzi. I ja też rozumiem to, że możecie mi powiedzieć, że hej, ale to jest Twoja praca i jeśli masz pracę do którejś godziny i sklep jest otwarty do którejś godziny, to Ty jak najbardziej powinnaś tych ludzi obsługiwać. Zgadzam się z tym, to jest moja praca. Tylko że jesteśmy ludźmi i możemy się szanować i jeśli ktoś przychodzi płacić kartą i przychodzi płacić kartą jakaś tam ileś osób co minutę, w momencie kiedy ja wychodzę z tej kasy i muszę co chwilę wracać, to po prostu jest to dla mnie utrudnienie. I kiedy ktoś może płacić kartą, to uważam, że powinien skorzystać z opcji, jaką jest ta kasa samoobsługowa i po prostu po ludzku pomóc tej drugiej osobie, która i tak ma już ciężko i tak dostanie najprawdopodobniej za przeproszeniem zjebę od kierownika, dlatego że się nie wyrobiła, a nie wyrobiła się dlatego, że co chwilę ktoś przychodził, mimo że płacił kartą, a zajmował czas kasjerowi, który w tym momencie mógł sprzątać. I tak ja wiem, że to jest niesprawiedliwe. Ja wiem, bo to jest narzucone na nas i my na to nie mamy żadnego wpływu i tak po prostu jest i nic z tym nie zrobimy. Możemy po prostu żyć dobrze ze sobą wszyscy, uczyć się życia ze sobą i żyć ze sobą dobrze. I o to mi właśnie chodzi i ja się z Wami żegnam, macham Wam tutaj i papatki.